Kierunek dzisiejszej mikrowycieczki: Djupedalstjern. No to idziemy. Miała być mała wyprawa, tymczasem będzie mikrowycieczka, podczas której opowiem, co ja wczoraj odjebałem. Miałem fajny pomysł na film, fajne miejsce, fajną historię związaną z tym miejscem, nawet pogodę fajną miałem, ale ilość popełnionych przeze mnie błędów przekroczyła jakąś masę krytyczną. No i o tym teraz będzie. Po pierwsze, dojazd samochodem około 30 km. Warunki zimowe, pod koniec trochę wspinania się lokalnymi dróżkami. Myślę sobie, wezmę łańcuchy na koła. Czemu nie? Bardzo dobry pomysł. Gorzej z realizacją. Na miejscu okazało się, że zapomniałem, że łańcuchy zostały w domu. Po drugie, na miejscu droga lokalna ze szlabanem. To jest bardzo popularny temat tutaj w Norwegii, że drogi dojazdowe w jakieś fajne miejsca mają szlabany. Żeby je otworzyć, trzeba zapłacić parę koron. Co też zrobiłem. No to jadę. Przejechałem 300 metrów. Droga była bardzo oblodzona i szła lekko w dół. Gdybym zdecydował się tam jechać, no to mógłbym już nie wrócić. Fajnie, że posiadam łańcuchy. Szkoda, że zostały w domu. No to wróciłem się przed ten szlaban, zostawiając tam samochód. Droga opłacona, to mogę śmiało iść z buta, prawda? Oznaczało to jakieś dodatkowe 2-3 km dreptania. Spoko. Dalszy ciąg wycieczki to nie taka łagodna zima jak tutaj, tylko śniegu już naprawdę bardzo dużo. I do pewnego momentu trasa była przejechana skuterem śnieżnym. Bardzo miło, dało się jakoś iść. No ale to był kolejny błąd, żeby iść tam, gdzie skuter jechał, bo to wcale nie było tożsame z moim planowanym miejscem. No i tak, następny błąd to to, że jak już się skończyła trasa wyznaczona przez skuter, to zacząłem używać GPS-a. To w górach jest bardzo słaby pomysł, bo GPS w górach to działa słabo albo wcale. I tym razem też mnie wyprowadził na manowce. A było to już chodzenie jednak w śniegu po kolana. Także zmęczenie razy 3. Według GPS-u do miejsca docelowego miałem jakieś 2 km, co w takich warunkach oznaczało 2 godziny w jedną stronę. Wszystkie te błędy wynikały z kolejnego, głównego tak naprawdę. Wybrałem się w warunkach zimowych w miejsce, gdzie nie byłem nigdy jeszcze w lato. W całkiem nieznany teren, a to była zawsze moja taka złota zasada, żeby zimowe wędrówki to sobie planować w miejsca dobrze znane.
Bo zimowe warunki to bywa prawdziwy game changer. Dzięki temu <laughs> dostałem solidnego kopa w tyłek od górek, które porównałbym chyba z polskimi Beskidami. Jeszcze trochę zielonego się ostało. No, tu też oczywiście nikogo nie było, nie przetarte, nie ma żadnych śladów. No, ale tu jest śniegu 5 cm, to mnie raczej nie powstrzyma. Poza tym ja jestem praktycznie koło domu. No, ponad 200 lat temu lokalsi tutaj budowali tą drogę. Ja. No, tam trzeba. No i taka to przyjemna dzisiaj mikrowycieczka, żeby rozchodzić te wczorajsze fejle <laughs> i przemyśleć je i zaplanować lepiej następnym razem. Ja nie będę zdradzał tego miejsca, do którego się wybierałem wczoraj, bo to jest bardzo, myślę, fajny pomysł na fajny materiał. A dzisiejsza trasa prowadzi do jednego z moich ulubionych miejsc w okolicy. Ostatnia prosta. Coraz bardziej zimowo. Tu jest oczywiście jezioro. Oczywiście zamarznięte i przysypane. Ale przede wszystkim to jest tutaj absolutna cisza. Słychać jakieś ptaszki, które są chyba po drugiej stronie. Samolot słychać, wszystko psuje. Jeziorko nazywa się właśnie Djupedalstjern, a ja zdobyłem jeden punkt w jakiejś tęczowej skali. Spokojnie, to tylko Norwegia. Osiągnięte dzisiejsze cele. Przemyślane wszystkie wczorajsze błędy. Ale do wczorajszego pomysłu to wrócę, ponieważ uważam, że jest naprawdę bardzo dobry, z dużym potencjałem na fajny film.
A teraz do domu, bo zaraz będzie ciemno. Jeszcze jeden szczegół. Na zejście to założę sobie taką biżuterię na buty. Bardzo dużo lodu jest pod tym śniegiem i to w niespodziewanych miejscach. Tak więc no, raki prawdziwe nie miałyby tu sensu. Te takie nakładki na buty, co w mieście się stosuje na chodniku, też nie bardzo. A taka zabawka to jest idealne rozwiązanie na takie warunki. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam następnym razem.